Szczęść Boże, Apostolat Zielonego Szkaplerza, przekaz Matki Bożej do Anny Marii. Anna Maria, moja droga Matko, czy Ty mnie wzywasz, Matka Boża? Tak, moja droga. Anna Maria, niebieska Matko, czy mogę prosić, czy pokłonisz się Jezusowi Chrystusowi, Twojemu umiłowanemu Synowi, który urodził się w Betlejem, wychował w Nazarecie. Następnie jako człowiek głosił Ewangelię życia i miłości. Został pojmany i torturowany. Następnie Twój Syn został ukrzyżowany za grzechy całej ludzkości. Matka Boża. Tak, moja droga, ja Twoja niebieska Matka, Maryja, będę teraz i zawsze będę się kłaniać i wielbić mojego świętego, umiłowanego, miłosiernego Syna, Jezusa Chrystusa, Syna Boga żywego, który urodził się w Betlejem i wychował w Nazarecie. Jako człowiek głosił Ewangelię prawdy, potem został pojmany, torturowany i ukrzyżowany dla zbawienia wszystkich dusz. Zstąpił do umarłych, zmartwychwstał i wstąpił do nieba, aby sądzić żywych i umarłych. Anna Maria, proszę, mów święta Matko, bo Twój grzeszny sługa teraz słucha. Matka Boża, moja droga, wiem, że masz wiele spraw, którymi się martwisz, ale proszę, oddaj wszystkie te sprawy w miłosierne ręce mojego boskiego Syna, aby mógł zarządzać Twoim codziennym życiem. Już wkrótce nadejdzie czas, kiedy wojna w Ameryce będzie nieunikniona. W tym czasie poproszę wszystkie moje umiłowane dzieci, moich apostołów, aby słuchali wskazówek swoich aniołów stróżów. Będzie to czas wielkiego chaosu i nieufności do wszystkich wokół. Tak nie może być. Musicie polegać na moim Synu i wskazówkach, które każda dusza otrzyma, aby przeżyć ten wielki zamęt. Anna Maria, tak Matko. Matka Boża, miejsca schronienia, które ustanowiły moje umiłowane i posłuszne dzieci, będą musiały zostać wypełnione przez moich wybranych, którzy zostaną do nich poprowadzeni. Wielu nie będzie wiedziało, dokąd pójdzie, ale musi zaufać boskiej woli mojego Syna, dla nich i dla ich dzieci. W tym czasie wielu będzie świadomych, że nie przygotowali się na tę eskalację wojny między kilkoma narodami, tymi, które odmówiły słuchania licznych ostrzeżeń od naszego Pana.
Ale nie może tak być z moimi posłusznymi, słuchającymi dziećmi, które spędziły lata na przygotowaniach do tych dni ostatecznych. Proszę, moi umiłowani, przygotujcie się poprzez wasze święte sakramenty i modlitwy. Proście mojego Syna, aby pomógł wam przygotować się na nadchodzące dni wojny i dni ciemności. Wszystko musi się wydarzyć, zanim mój Syn powróci jako triumfujący Zbawiciel ludzkości. Teraz idź i przygotuj ten przekaz, aby wszyscy moi umiłowani mogli go przeczytać, modlić się i dalej przygotowywać się na to, co wkrótce nastąpi. Wasza niebiańska Matka, Maryja. Anna Maria. Dziękuję Ci, najdroższa Matko, za Twoje wspaniałe przesłanie. Wszyscy apostołowie na całym świecie kochają Cię tak bardzo. Matka Boża, tak, a ja i mój syn kochamy każdego z nich.